Witam Cię, Wojtku, bardzo serdecznie. Dzisiaj pokażę Ci mój problem z modem. Wchodzę na filmik
Witam wszystkich serdecznie, tutaj Wojtek.
i pobieram. Wchodzę na tą stronę i to pobieram. To już to było pobrane, ale jeszcze raz to wszystko pokażę. Cześć listę. I zobacz. Uruchom. I błąd, widzisz? To jest błąd. Błąd dotyczy nietypowej złej ścieżki. Chyba złej ścieżki. Piszę tutaj tak. Nie jest prawidłową aplikacją systemu Win32. <clears throat> Teraz pokażę Ci tak coś, jakby się nie udało tego rozwiązać. To jest Twój Skype. Jakby się dało, to mógłbyś wysłać wszystkie instalatory do mnie i miałbym choćby wiadomość, coś w tym stylu, moglibyśmy zainstalować. Bardzo serdecznie dziękuję Ci za pomoc. Cześć.